W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy ekstrakcję barwników roślinnych metodą ciągłą z wykorzystaniem aparatu Soxhleta, a następnie rozdzielimy te barwniki metodą chromatografii cienkowarstwowej. Ale po kolei. Zacznijmy od ekstrakcji. Proces ten polega na wyodrębnieniu składnika poprzez przeprowadzenie go z fazy stałej lub ciekłej do innej fazy ciekłej. Zatem ze względu na rodzaj układu ekstrakcyjnego możemy wyróżnić ekstrakcję w układzie ciało stałe ciecz oraz ciecz ciecz. Być może brzmi to skomplikowanie, ale tak naprawdę ekstrakcję prowadzimy codziennie, na przykład parząc herbatę. W tym układzie przeprowadzamy barwniki i substancje smakowe z fazy stałej, czyli liści herbaty, do fazy ciekłej, czyli do wody. Nasze doświadczenie będzie jednak troszeczkę bardziej rozbudowane. Postaramy się wyekstrahować z liści pietruszki zielony barwnik, czyli chlorofil. Do tego celu użyjemy aparat Soxhleta, pozwalający na ekstrakcję metodą ciągłą, co w uproszczeniu możemy porównać do automatycznego, wielokrotnego zaparzania tej samej porcji herbaty. Warto przypomnieć, że chlorofil to zielony barwnik, który zapewnia roślinom możliwość przeprowadzania procesu fotosyntezy, a zatem do produkcji związków organicznych z wody i dwutlenku węgla. Proces ten zachodzi pod wpływem światła, a jego produktem ubocznym jest tlen. Tlen jest oczywiście niezbędny nam do życia, ale sam chlorofil ma również pozytywny wpływ na organizm człowieka. Jest źródłem magnezu, ma także właściwości przeciwutleniające, chroniące przed powstawaniem szkodliwych, wolnych rodników. Okej, ale przejdźmy do naszego doświadczenia. Przygotowałem tu elementy potrzebne do budowy układu. To jest kolbę okrągłodenną, ekstraktor, kulową chłodnicę zwrotną, węże do doprowadzania i odprowadzania wody z chłodnicy, płaszcz grzejny, a także elementy mocujące, takie jak łapy i statyw. Mam tu też nać pietruszki, z której będziemy ekstrahować chlorofil. Kolbę okrągłodenną umieściłem w płaszczu grzejnym i wrzuciłem tam kilka kamyczków wrzennych. Do kolby podłączyłem ekstraktor i przy pomocy metalowej łapy przymocowałem do statywu. W ekstraktorze umieszczam przygotowane wcześniej liście pietruszki. Teraz wlewam alkohol etylowy, którym będę prowadził ekstrakcję.
Aparat po zapełnieniu komory samoistnie przerzuca ciecz do kolby. Następnie dodaję drugą porcję alkoholu, około połowę komory. Teraz do zestawu mocuję chłodnicę zwrotną i podłączam do niej wąż doprowadzający i odprowadzający wodę. Dopływ wody podłączamy zawsze do dolnego złącza chłodnicy, a odpływ do górnego. Uruchamiam przepływ wody. Rozpoczynam ogrzewanie. Po pewnym czasie alkohol w kolbie zaczyna wrzeć. Gorące pary alkoholu przechodzą przez rurkę boczną ekstraktora i wpadają do chłodnicy. Skraplają się na jej ściankach i alkohol skapuje do komory ekstraktora. W alkoholu rozpuszczają się barwniki znajdujące się w liściach. Gdy komora wypełni się alkoholem, podobnie jak podczas początkowego nalewania, zachodzi zjawisko syfonowania. Alkohol wraz z rozpuszczonymi barwnikami spływa do kolby. Jak widzimy, alkohol cały czas wrze. Kolejne porcje alkoholu odparowują i skroplone zbierają się w komorze ekstraktora. Warto zauważyć, że wyekstrahowane barwniki są mniej lotne niż sam alkohol. Zatem pozostają one w kolbie. Proces powtarzany jest wielokrotnie do praktycznie całkowitego odbarwienia liści. Przerywamy ogrzewanie i pozostawiamy układ do ostygnięcia. Otrzymany ekstrakt poddamy zatężeniu na wyparce rotacyjnej. Urządzenie to pozwala na szybkie odparowanie rozpuszczalnika pod zmniejszonym ciśnieniem. Obsługa wyparki nie jest trudna. Montuję kolbę z moim ekstraktem poprzez złącze ze szlifem i dodatkowo mocuję za pomocą spinki.
Uruchamiam obroty i opuszczam kolbę do łaźni wodnej, której temperatura ustawiona jest na 45 stopni Celsjusza. Włączam pompę próżniową. Mamy tu pompę automatyczną, która ustawiona jest na ciśnienie 146 milibarów. Pompa obniża i utrzymuje ciśnienie na zadanej wartości. W skład układu wchodzi również chłodnica spiralna, która ochładza pary cieczy, a przymocowana pod nią kolba pełni funkcję odbieralnika i pozwala na zbieranie skroplonego alkoholu. Przeprowadzana destylacja pod zmniejszonym ciśnieniem ma kilka zalet. Zachodzi znacznie szybciej niż tradycyjna destylacja i daje możliwość odparowania rozpuszczalnika w stosunkowo niskiej temperaturze, co zapobiega rozkładowi wyekstrahowanych barwników. W czasie prowadzenia procesu destylacji muszę uważać, żeby nie dopuścić do przerzucania zawartości kolby do chłodnicy lub odbieralnika. Z zachowaniem odpowiedniej kolejności kończę proces destylacji. Najpierw wyłączam pompę i silnik wyparki. Następnie unoszę kolbę destylacyjną, aby umożliwić jej zdjęcie ze szlifu. Otrzymany w wyniku destylacji produkt poddamy rozdziałowi na płytce chromatograficznej. Do komory chromatograficznej wlewam około 10 cm3 eluentu, czyli cieczy nośnej, która będzie wędrowała po płytce i wymywała składniki naniesionej próbki. Na płytce narysowałem ołówkiem linię startu oraz linię końcową. Przy pomocy szklanej kapilary na linię startu nanoszę kroplę naszego ekstraktu. Wkładam płytkę do kolumny i zamykam szklanym wieczkiem.
Obserwujemy ruch eluentu na płytce i przemieszczanie się kolejnych składników naszej mieszaniny. Płytkę należy wyjąć z kolumny, gdy czoło rozpuszczalnika dotrze do linii końcowej. Teraz mierzymy odległość od linii startu do linii końcowej oraz odległość, jaką pokonały poszczególne składniki. Na podstawie tych wartości dla każdej plamki obliczam tzw. współczynnik opóźnienia, w skrócie RF, według widocznego wzoru. Obliczone wartości współczynników porównuję z wartościami teoretycznymi i na tej podstawie dokonuję identyfikacji poszczególnych barwników, które wchodzą w skład badanej próbki. W badanych przez nas liściach pietruszki obecne były karoten, feofityna, chlorofil A i B oraz ksantofile. Przeprowadzona reakcja jest niebezpieczna, nie próbuj wykonywać jej samodzielnie. Film powstał dzięki wsparciu finansowemu Ministerstwa Edukacji i Nauki z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.